E, witam Was. E, dzisiaj rozpoczynamy nowy cykl. E, poprzednio na Pokonam Granice pisaliśmy o jednostkach biegowych. W nowym cyklu e, będziemy e, mówić. Będą to materiały wideo. Pierwszy odcinek o właśnie na ten temat. Bieg spokojny. E, po co generalnie bieg spokojny? Jaki jest cel tej jednostki treningowej? To jest najprostsza jednostka treningowa, mająca na celu generalnie uzyskanie regeneracji dla organizmu. Po cięższych treningach to jest taki wypełniacz pozwalający, nie powiem, żeby nabijać kilometry, bo nie o to chodzi, ale powrócić mięśniom, które są zmęczone, wyczerpane po cięższej, cięższej jednostce treningowej prowadzonej poprzedniego dnia czy dwa dni wcześniej, powrócić na normalne tory, do normalnego funkcjonowania, na zmniejszenie również stężenie, stężenia kwasu mlekowego w mięśniach poprzez swoistego rodzaju masaż wykonywany poprzez właśnie bieg, bieg w, w niskim tempie, w regeneracyjnym tempie, w takim tempie, kiedy możliwe jest rozmawianie, konwersacja bez specjalnej zadyszki. To ma być tempo komfortowe, prowadzone praktycznie w, w każdym możliwym terenie, raczej płaskim. Może to być asfalt, może być droga szutrowa, ścieżka w parku, w lesie, gdziekolwiek. Warto takie jednostki prowadzić przez cały rok w cyklu treningowym. Dają one, tak jak mówię, pewien komfort i powrót do normalnego funkcjonowania organizmu biegacza, pozwalającego na przeprowadzenie kolejnej jednostki szybszej. Moi drodzy, to jest pierwszy odcinek, nie chcę za długo mówić. Chciałem prosić Was o uwagi, jakiego typu informacje chcielibyście uzyskiwać w, w materiałach wideo Pokonam Granice. Planujemy co najmniej dziesięć odcinków na tematy związane z różnymi jednostkami treningowymi. Piszcie proszę na temat Waszych uwag, komentarzy, spostrzeżeń, na przykład w komentarzach do postu na Facebooku. No to w takim razie do zobaczenia, do następnego odcinka i miłych treningów.